Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć za kratami z naszych
A teraz po was pojadę, bo ty już wiem dlaczego zajeżdżać i zgaci, bo twój stary nie myje zębów, choj ci w dupę machaj piętą, byłbym twoim ojcem gdyby mnie jamnik na schodach nie wyprzedził, jesteś jak traktor, tylko ciągniesz, męczogora masz mordy jak akumulator, tylko ladowac twoja stara robi przeciąg na dworze, twoja stara stra do gara, a twój stary to wpierdala, twoja stara to gitara, a twój stary ją nastraja, twoja stara maluje serduszka na ścianie w domu dziecka, twoja stara rysuje cynamonowy wzorek w cini minis. Twoja stara to miotacz płodów, twoja stara kradnie mleko z bieronki, twoja stara pamięta test z monetą w reklamie Wanis daszek daszek, twoja stara je cyganów, twoja stara straszy dziki w lesie, twoja stara leczy się od doktora Edkera hokos pokos maki i faki, twoja stara lalka czaki, twoja stara ojeżdża konia trojańskiego, twoja stara szyje czpki dla smerfów, twoja stara słodzi gorzkie żale, twoja stara zamiata pustynię.
mózgów zrobić ciasto mywa.